A więc jeszcze tak na wstępie chciałbym nadmienić tylko, że następny odcinek z ciekawostek pojawi się po wbiciu 10 łapek w górę, a jeżeli spodoba Wam się ta seria, to możecie też napisać w komentarzach, że jest ona fajna i tak dalej. I możecie też napisać, że na przykład chcecie też takie ciekawostki z innych gier, jak na przykład CSGO, World of Tanks, nie wiem, co chcecie, to napiszcie. Ja się z wami nie żegnam. Ja was zapraszam do filmiku, który macie oglądać do końca, to jest wasz challenge. Oglądnij filmik do końca i zapraszam do intra. Piona. Jako pierwszą ciekawostką jest to, że duńska agencja odtworzyła swój cały kraj w skali 1 do 1 w Minecrafcie. Użyli do tego 4 bilionów klocków, 40 tysięcy kilometrów kwadratowych oraz 1 terabajt danych. Dania jest 133 krajem na świecie pod względem powierzchni. Ciekawe, ile bloków i pamięci potrzeba by do takiego modelu Rosji. Microsoft kupił Minecrafta za 2,5 biliona dolarów, co sprawiło, że Notch kupił posiadłość wartą 70 milionów dolców. Ale czym jednak jest taka kwota dla kogoś, kto zarabia na Minecrafcie? Nie możesz przeskoczyć płotu, za którym jest ściana o poziomie dwóch kratek? To normalne. Postaw na blok przed tobą drabinkę i skocz tam, jakbyś chciał na nią wejść. Tak, działa to na wszystkich rodzajów płotów. A więc ja byłem Rzecki i to już jest na tyle tych ciekawostek. Jeżeli chcecie następne, to możecie zostawić łapkę w górę i po wbiciu następnych 10 łapek lecimy z kolejnymi trzema ciekawostkami. Trzymajcie się, cześć, miłego dnia, piona.